E, Mikołaj, czekaj. E, posłuchaj, sądzisz, że w naszej szkole powinien być jakiś dom kultury, może e, coś, jakieś cotygodniowe filmy, seanse jakieś?
Tak, tak, myślę, ponieważ której warto byłoby trochę, trochę to ulepszyć. Taki dom kultury by się bardzo przydał.
Tak. Czy sądzisz, że mamy potencjał, żeby zrobić takie coś?
Tak, myślę, że ta szkoła ma potencjał, by to zrobić.
Dziękuję ci bardzo.
Cześć.
Czy uważasz, że w naszej szkole powinniśmy zrobić coś dla kultury? Może, e, nie wiem, może cotygodniowe seanse, pokazy różnych filmów?
A wiesz, że to byłby nawet dobry pomysł. Tak się ostatnio zastanawiałam, że właściwie z Marysią i Zuzą wcale nie mamy czasu, aby się jakoś zintegrować.
Częstsze przedstawienia?
A chętnie poszłybyśmy sobie na jakiś fajny film. I to jeszcze, gdyby był tu na miejscu w szkole bez dojazdów, to byłby świetny pomysł. Tak samo przedstawienia.
Masz może, masz może jakiś pomysł e, na inną atrakcję, którą moglibyśmy wprowadzić w e, szkolnym domu kultury?
Mm, Myślę, że fajne, y, fajne byłyby różnego rodzaju konkursy, konkursy, na przykład międzyklasowe.
Tak.
Wybralibyśmy ja, jak najlepszą klasę, która potem na przykład mm, w nagrodę z funduszu szkoły dostałaby jakąś wycieczkę albo tort.
Super, ale sądzisz, e, że powinny to być konkursy sportowe, czy może naukowe, może związane z filmami, z e, hobby?
Wiesz co? Trochę tego i tego. Dla wszystkich.
Piotrek, chodźmy tu, widzę kolegę. Przepraszam. Cześć Marcin. Posłuchaj, em, mam do ciebie takie pytanie. Czy podobają ci się wycieczki w naszej szkole? Czy może chciałbyś coś zmienić, żeby było ich więcej?
No przydałoby się, bo jak na razie nie pojechałem na żadną wycieczkę. Ale pamiętam, było przecież do... Gdzie to było? Tam do Niemiec.
Tak. A posłuchaj, a może zamiast wyjeżdżać ze szkoły do teatru czy do kina, chciałbyś, żeby w naszej szkole było organiz- były organizowane jakieś seanse?
Tak, chętnie, przecież jeżeli byłby nawet kółko teatralne, ale chyba jest, to bym chodził.
Jest, tak? No, tylko trochę pewnie głupio z tym czasem, nie? Trzeba by jakiś, e, jakiś plan tego zrobić.
Rozsądne godziny by się przydały.
Tak. Dobra, dzięki Ci Marcin bardzo. Trzymaj się. Miłej nauki dzisiaj. Cześć.